Hej, witajcie, ja jestem Siejson, to jest kolejny odcinek serii <clears throat> Próby czasowe R C Bandito. Dzisiaj próba czasowa R C Bandito, plac budowy dwa, minuta dwanaście sekund. Jak wiecie, są dwie te próby czasowe, jedna jest na tym placu budowy, druga jest na tym, gdzieś w tym miejscu, to jest plac budowy dwa, to jest plac budowy, plac budowy jeden, tu mamy nawet jeszcze taką podpowiedź. No i tutaj mamy opis mniej więcej tej próby. Także co? Piszcie swoje czasy, ewentualnie, czy wam się udało zrobić. Chociaż wiem, że próby czasowe R C Bandito są niepopularne ze względu na ich wysoki koszt startu, ale nic, zaczynamy.
You played with my heart, guilt free in my bed. So used to being forsaken, go down my own now. Feels like home in our ruins. Followed you into the night, couldn't
Także Essa zrobiona minuta osiem, czyli zostało mi jeszcze sporo zapasu. <laughs> Trochę tu policji się zebrało, ale to nieważne. Także ja wam dziękuję za tą próbę czasową, myślę, że się spodobało. Nie była ona trudna. Ja ją zrobiłem za kilka razy, kilkukrotnym razem, co prawda, ponieważ zawsze brakło mi dwóch sekund, ale to wynika z tamtych schodów, które są skomplikowane. Nie są to idealne próby, ale pokazuję wam, że da się to zrobić, taki wiecie, coaching, coś w tym stylu. Także dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnej próbie czasowej. Na razie, cześć, bye.